Program Nowe Technologie dla Dziewczyn umożliwił mi poznanie nowych cudownych ludzi, wzięcie udziału w tematycznych warsztatach. Dał mi też wiarę w siebie, bo nie podejrzewałam, że uda mi się kiedykolwiek zaangażować w coś tak dużego.
Program dał mi przede wszystkim możliwość czerpania wiedzy i inspiracji od ekspertów.
Współpraca z mentorem pozwoliła mi na poznanie nowych technologii.
Udział w inspirujących spotkaniach i szkoleniach poszerzył mój programistyczny horyzont.
Zbudowałam swojego pierwszego robota, nauczyłam się lepiej komunikować po angielsku i dołączyłam do organizacji studenckiej.
Dzięki pracy z mentorem poznałam sztuczną inteligencję i zamierzam dalej zgłębiać ten temat.
Dzięki stypendium mogłam również rozpocząć przygodę z drukiem trzy D na swojej własnej drukarce.
Dzięki programowi uwierzyłam w swoje możliwości.
Podczas sesji mentoringowych rozmawialiśmy o efektywnej komunikacji w zespole, zarządzaniu własnym czasem i planowaniu kariery.
Dzięki współpracy z mentorką dostawałam zastrzyk motywacji i otworzyłam się na nowe wyzwania.
Dzięki programowi nareszcie znalazłam ścieżkę, w której chcę się dalej rozwijać w nowych technologiach. Poza tym zyskałam większe poczucie własnej wartości.
Współpraca z mentorem przybliżyła mi obraz pracy w I T, z którą wiążę swoją przyszłość. Dzięki naszym spotkaniom i ćwiczeniom czuję się lepiej przygotowana do czekających mnie w przyszłości starań o pracę.
Udział w programie pozwolił mi poczuć się częścią świata nowych technologii. Zrozumiałam, w którym kierunku chcę się rozwijać.
Dzięki współpracy z mentorem jestem znacznie bliżej znalezienia mojego miejsca w świecie nowych technologii.
Odkryłam nowe ścieżki rozwoju oraz dostałam się do wymarzonej pracy, a także wzbogaciłam się o nowe umiejętności techniczne.
Dzięki temu programowi uzyskałam wiele ważnych kontaktów oraz znalazłam wymarzoną pracę.
Program pozwolił rozwinąć mi się na bardzo wielu płaszczyznach.
Część stypendium przeznaczyłam na porządnego laptopa na studia. Od mentora nauczyłam się konkretnej wiedzy technicznej i miękkiej, którą na co dzień wykorzystuję.
Program stypendialny dał mi dużo pewności siebie. Poczułam się naprawdę zmotywowana.
Dzięki udziałowi w programie poznałam wiele inspirujących osób.
Podczas współpracy ze świetnym mentorem Rafałem rozwinęłam swoje silne strony, a też nauczyłam się radzić sobie z różnymi problemami w pracy i w życiu codziennym. Również w tym roku założyłam swoją firmę i zaczynam rozwijać własny startup w ramach programu She's Innovation Academy.
Zwiększyłam swoją wiedzę, ale również pewność siebie, która pozwoliła mi ukończyć uczelnię i kontynuować pracę w zagranicznej firmie.